Cześć! Kolejny element roweru, którym możemy się zająć, są to korby. Yy, mamy tutaj łożyska w mufie suportowej lub na zewnątrz i yy, zębatki napędowe mocowane do korby śrubami. Żeby rozebrać korbę, zrzucimy sobie na najmniejsze przełożenia. Tutaj akurat mamy korbę Shimano w systemie hollowtech dwa, czyli pusta oś przechodzi przez ramę roweru, jest skręcona z tej strony dwoma śrubami. Poluzowujemy je kluczykiem ampulowym numer pięć. Po poluzowaniu, używając specjalnego klucza do mm, nakrętki kontrującej, wykręcamy ją. Jeżeli by ta nakrętka nie chciała nam się odkręcić, to trzeba sprawdzić, czy odpowiednio poluzowaliśmy śruby, dlatego że rozkręcając jedną, potem drugą, może być taki moment, kiedy któraś śruba jeszcze trzyma. Wykręcamy nakrętkę. W tym momencie ramię korby powinno nam bez problemu zejść, a w drugą stronę powinno się wysunąć drugie ramię. Jeżeli to nie chce się zadziać, e, możemy lekko puknąć ośkę i wtedy wysunąć korbę na drugą stronę. W tej chwili mamy dostęp do łożysk. W zasadzie bez wybijaka e, i, i wyposażenia serwisowego e, nie bardzo mamy możliwość wyciągnięcia tych łożysk na zewnątrz. Także możemy tylko wyczyścić e, je z piachu, wyczyścić ze starego smaru i sprawdzić, czy prawidłowo się kręcą, czy nie ma zgrzytów, czy nie ma luzu. To samo robimy z drugiej strony. Ze względu na słabsze uszczelnienie zazwyczaj e, pierwsze zużywają się łożyska z lewej strony. Jeżeli sprawdziliśmy, wszystko jest ok, to z łożyskami wszystko mamy zrobione. Możemy teraz przesmarować stałym smarem gniazda na, na, na oś korby i oś korby. A w tej chwili, kiedy mamy zdjętą korbę, jest okazja przyjrzeć się mocowaniu zębatki. Tutaj mogą być śruby ampulowe lub torksy. Dodatkowo, żeby odkręcić dużą zębatkę, będzie nam potrzebny taki specjalny kluczyk, którym przytrzymamy nakrętkę od drugiej strony. Można próbować go zastąpić płaskim śrubokrętem dużym czy tego typu narzędziem, ale zdecydowanie wygodniej jest nam to zrobić, posiadając taki klucz. Na początku odkręcimy sobie małą zębatkę. W wyższych modelach korb, tak jak na przykład X T, może to być klucz Torx. W tańszych korbach pewnie będzie to klucz ampulowy. Poluzowujemy po kolei wszystkie śruby. Będziemy je smarować po to, żeby po zimie dały się w ogóle odkręcić. Dlatego, że cały, cały rok jazdy zakończony zimowymi warunkami, gdzie jest dużo soli i piachu, może poskutkować tym, że na wiosnę, jeżeli będziemy chcieli na przykład wymienić zębatkę, to nie uda się odkręcić śrub. Po odkręceniu będzie nam dużo łatwiej wyczyścić zębatki. Przy okazji możemy skontrolować stan gwintów w śrubach, to czy się nie pozapiekały, i przesmarować przed powtórnym skręceniem. Rzecz, na którą warto zwrócić uwagę przed odkręceniem pierwszych śrub, to to, że każda z zębatek ma znacznik, w jakim położeniu była przykręcona do korby. Jest to taki wypust na małej i średniej zębatce od wewnętrznej strony, a na dużej zębatce wypust lub bolec zabezpieczający przed wpadnięciem i zaklinowaniem się łańcucha. Warto zwrócić na to uwagę przy przykręcaniu zębatek z powrotem, dlatego że ma to wpływ na pracę późniejszą łańcucha na tych zębatkach i zmianę biegów. Dlatego że zębatki w rowerze, jak zapewne zauważyliście, nie są równe. Mają specjalne tutaj podcięcia ułatwiające wchodzenie i schodzenie łańcucha. Jeżeli źle je przykręcimy, to po prostu biegi będą nam się gorzej zmieniały. Potrzebujemy dwóch kluczy. Klucza do śruby, torksowego lub ampulowego, w zależności od tego, jaką mamy śrubę, i klucza do nakrętki. Można próbować zastąpić to dużym płaskim śrubokrętem ustawionym pionowo, ale zdecydowanie wygodniej będzie nam posłużyć się do tego przeznaczonym kluczem, który nie jest zbyt drogi, powinniśmy się zmieścić z jego zakupem w okolicach piętnastu złotych. Poluzowujemy sobie wszystkie śruby.
Trochę zajmie to nam czasu, ale po uwolnieniu się od wszystkich śrub mamy rozebraną korbę. Warto co jakiś czas to zrobić, bo po pierwsze pozwala to skontrolować dokładnie stan zębatek, dobrze je wyczyścić. Jeżeli na przykład wymieniamy łańcuch i kasetę, warto właśnie w tym momencie korbę rozebrać, skontrolować, wyczyścić przed zimą. Po odkręceniu zębateczki bez problemu nam schodzą. Tak jak mówię, od razu widać, w jakim są stanie, czy wszystko z nimi jest w porządku. Czyścimy, wycieramy z piachu gniazda korb, sprawdzamy, w jakim stanie są śruby, czy nie są poobracane gniazda na klucz, czy gwint jest w porządku. Jeżeli zdarzyłoby się tak, że przy odkręcaniu uszkodzimy śrubę, warto zastanowić się nad zakupem nowej, a nie dokręcaniem ostatkiem wytrzymałości starej śruby, dlatego że możemy potem następnym razem już jej nie odkręcić. Przy tym modelu korb zbyt wiele rzeczy nie będziemy smarować. Posmarujemy sobie delikatnie gniazda na oś i przesmarujemy wszystkie śruby, żeby się nam łatwo poskręcało. Przy odkręcaniu dobrze jest zapamiętać, które śruby były ze sobą poskręcane z nakrętkami, a które przykręcały małą tarczę. W tym akurat wypadku jest to dość łatwo rozróżnić, dlatego że śruby od małej tarczy są stalowe, a śruby od tarczy dużej są aluminiowe.